Ten ktoś. Pierwszy stopień długim do tyłu, a
No ja. To jeszcze długo tu będziesz grzał?
myślę, że tak mówiłem, że przez niedzielę, a w poniedziałek wyłączę. Dobra.
No, próba.
Muszę bluzę ubrać, bo ja...
Próba fly. Dobra. Ojej, w kamera, nie tak.
Tu nie widać, ciemno jak w dupie. Hejka.
Jeny, jak ci tutaj to szybko idzie. Hello, Bodzio.
Hello.
Zobaczcie, on tu już ma tylko szkielet.
Już dopiero, ja.
Już dopiero. <laughs> Dobrze mówisz, już dopiero. A tu tyle tego piachu było?
Hello, hello, no. Stąd.
No. Stąd. Zobaczcie. Troszkę widać, że jest zardzewiałe, nie? Ale ty, ale ja myślałam, że i tak, jak ona tam dostała.
Tam stała, to się nic nie działo, tylko
Nie, tylko myślałam, że ona w gorszym stanie jest, bo zapomniałam.
ona już przed tym już była, tamte podłużnice to na dole, co mam wywalone. Tam będzie, no i tu takie o. Tu było zgnite, to trzeba odciąć i nową blachę dorobić. Na dole już nie będę uszczelki dawał. Tam już jest syf, się zawsze wali i po co to tam.
Tak, bo tam nogami się wchodzi, nie? Z ziemią.
Tak. I tu była ramka. I uszczelka tu. Tu była ramka. Tu uszczelka, a tu syf leci, nie?
Tak, tak, między to a to.
Najgorzej tu Michał robił przedwczoraj. No nie idzie wybić, muszę to będę musiał grzać i poodcinał, nie, żeby drzwi wywalić. I tak to jest. O, będzie go widać?
Mhm.
Zaraz będzie chyba. Dość nisko leci chyba. Tylko żeby nie za domem, to nie zobaczymy. Tam leci.
O, trochę mignęło,
No, nisko leci.
akurat nisko. Ale słychać będzie, że leciał. Słuchajcie. A tutaj macie to wszystko wyłożone. Ale po co to? Po co to chcesz tu odciąć? Do czego?
Nie odciąć, tu muszę wybić.
Czemu? A wybić!
Tam jest wybite.
A tu jest już wybite.
No, tu Michał już...
Bo sobie myślę, do czego to odciąć, jak to jest do drzwi włożenia?
Przedwczoraj Michał walczył, ale... O, tu też trzeba odciąć. Tam to odciąć.
No, no.
To trzeba odciąć, nowe zrobić kawałek. Tu jest wyżej dobre. I tak to wygląda.
A ty, a co tam robisz z tym? Też próbujesz wyjąć, tak?
Próbuję, ale... Tu była większa szpara. To obciąłem ten sworzeń, bo... Ale nie wiem, czy to mnie się tu chce wyjść, kurde.
Żeby to się tak nie wygło, może ja ci tutaj też trochę z tej strony podtrzymam.
No to chodzi o to, żeby tu było wyżej lub niżej, bo to
A wychodzi coś już powoli?
2 mm na razie.
A, no to może i pójdzie.
Jak już trochę poszło, to pójdzie coraz szybciej.
Kurde, ile to człowiek musi się tutaj z tym wyciągnięciem. A co to tam jest? Trzymam tak, jak mi dałeś, nie? Może teraz niżej wziąć, czy wyżej?
No zobaczymy. Tam już nie aczy, ale niżej nie może, bo będzie rama.
Nie, nie, niżej nie, to wyżej. Dobra, to wyżej biorę.
Niżej tam ciut.
Ciut. O, ale. Teraz już hebluję nas wszystkie strony.
Teraz już idzie.
Czekaj, daj.
A wyżej podnieść tak.
Pokaż to, pokaż, poczekaj, bo kamerkę mi się... O, jest. Ale ty, trochę tego było tu.
No ale to trzeba wylinić tu.
No, teraz wybić.
Tak samo tam. Tu to wyjdzie raczej, bo to jest zawinięta ta.
No, no. Czekajcie, a tutaj patrzymy teraz, to.
No, o.
Tu jest, tu, o, tu są duki.
Tam z tyłu.
A tutaj jeszcze troszkę większe.
I tak samo z drugiej strony, nie?
No, no, pod spodem, bo widać, że to jest.
Tu już trochę było, jak on był kupiony, nie?
No, no, wiadomo.
Na tej jednej, na drugiej tak nie. Na drugiej tam, nie?
Ale to tutaj te gumy, te tutaj też chyba trzeba będzie zmienić, tak?
Nie wiem, jeszcze zobaczę.
Czy? A, to jeszcze się zobaczy, tak?
Mhm.
Przejdę tam dalej, wam pokażę tutaj. O, tu chyba, Bodzio, też jeszcze, tak? Mówiłeś?
No.
No, no. No ciekawe, czy te będą dobre tu. To są takie poduszki chyba, tak? Czy jak to się nazywa?
No.
Tak jak w samochodach, nie?
A te błotniki tak w miarę są dobre, nie?
No.
Tak patrzę. No, fajnie.
Błotniki musieli być nowe chyba.
Fajne błotniki wyglądają. No to nic nie widać takiego zbytnio. No to dobrze. Troszkę tam minimalnie tutaj to taka tylko recka jest, widzicie, żeby to, o. A dach, jak patrzałeś, no dach jest zielony, no to dach z
Dach jest dobry. Dach jest u góry.
mchem zarosły, ale jak się wyczyści. Podłoga, te boki. A z drugiej strony, Bodzio, chyba lepsze, nie? Bo nie widać, że jest na...
Co? Tam, no mówię, tajemna, nie?
Nie widać, że... Tutaj właśnie ta strona, nie? Tylko... Bo nic na drugiej stronie nie widać, no.
O, to już by było.
No to dobrze.
Z tego zawiniętego to wyskoczy.
No.
Ja jeszcze muszę te klamki powywalać, bo już to
Masz gaz, grzejesz trochę, tak? Grzejesz.
grzałem, ale coś słabo to.
Może za mało żeś podgrzał.
Będę musiał sobie kupić palniki, mam butlę od tlenu i z tlenem i wtedy.
Z tlenem.
I gaz propan się też grzeje, nie? O, trochę ostygło się rusza, ale to jest słabo wszystko.
A tu jeszcze.
Bo to musi iść tam, bo tu są łby z tej strony, nie?
Mhm.
No to mnie nie chce iść tam. Dobra.
A miałeś podgrzane?
Tak, dość tak, bo...
No, no.
Gdzie to? Ani rusz. Ja pierniczę, no. Muszę grzać jeszcze. Słabo to idzie, żeby tak jeszcze był skupiający palnik.
Ale kto tu się spodziewał, że to tak będzie szło?
To by trzeba było kupić takie coś, co? Z takim skupiającym. A to jaki to wygląda skupiający palnik?
Okrągły.
O, okrągły on jest. I co, mniejszy czy co?
No taki gdzieś, jak to.
Tak, jak to?
No taka rura tu musi być na końcu.
Aha.
Chciałem dorobić, ale nie mam takiej rury.
To nie dorobisz. To może by trzeba iść do sklepu kupić najpierw. Bo co, to jest za dużo, wtedy leci na bok, tak? Tego gazu.
Niepotrzebnie się nie skupiam, wiesz.
No, no, w jednym miejscu, tak jak mówisz, skupiający.
No.
No jo, bo ten jest tu szeroko.
Albo zadzwonię do sklepu.
I co, Bodzio, kupiłeś?
Tak.
Bodzio pojechał. No ciekawe, co to będzie. A pokaż, jak to tam wygląda tutaj. Bo to jeszcze no, nie masz ciepłego, nie było, to ja mogę tutaj złapać.
Nie.
Takie coś? Aha. To jest jak jakaś taka paszcza krokodyla w pomieszczeniu.
Zobaczymy. Najwięcej końcówków, nie?
Tak? Ale w tym?
Tak.
Nie. Tak?
No.
Gdzie masz?
W kieszeni tu.
To pokaż. Może ktoś jest ciekawy.
Tamta, ta jest podobna do tamtej, nie?
No, to jest podobne do tamtej. No i co? Jeszcze masz jakoś?
Nie.
A, no to jak więcej? Ja myślałam, że to o, naprawdę więcej. No to tylko masz dwie. A klucz też tak jest?
Tak.
Czy to jest twój klucz? Nie.
Nie, to było.
O, to do tego, tak?
Dobra.
No, próba.
Muszę bluzę ubrać, bo ja...
Próba fly. Dobra. Ojej, w kamera, nie tak. Bliżejszym bodzia. No to weź to, schowaj sobie. Czekaj. Ludzie się cieszą, wpiszą w komentarzach, że rusza, nie?
No to...
Filmik rusza, ale to...
Ktoś się pytał, teraz mi się przypomniało. Bo to już chwilę chyba, teraz będzie 2 tygodnie, jak film był włożony.
Poczekaj, ja stanę sobie tutaj.
Jak się tarcze do 3P wkłada. Sprzęgłowe.
No to wytłumacz.
Pierwszy stopień długim na piaście tarczy do tyłu, a drugi stopień z większym otworem ta tarcza, dłuższym do przodu, także długimi do siebie mają być. Chyba zrozumie ten ktoś. Pierwszy stopień długim do tyłu, a drugi stopień długim do przodu, długimi do siebie.
No jak patrzę, że jesteś taki już zarosły, a tu to już w ogóle, to już nie mówię, ale tu będę ci musiała poobcinać.
Nie mam czasu teraz.
No teraz nie.
Zaraz odpalimy i się obcinam sam.
Teraz odpalamy, tak. Ciągnik tutaj, to nie będzie 914, bo to już jest silnik inny, ale no tak ludzie się pytają 914, to no rusza powoli.
No ale będzie. Guzik straciłem na budowie.
Ale zanim wiecie, to tutaj będzie ta kabina, bodzio, zanim tutaj on musi tutaj w każdy milimetr.
Michał mówił 2 tygodnie, że mnie zejdzie.
Tak?
Ja nie wiem.
Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, nie?
Na odpiernicz już bym miał zrobione dziś.
No. <laughs> No.
Nie?
No tak. Jeszcze tutaj właśnie bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy wpłacają. Właśnie coś tam było z tą zrzutką nie tak, jakoś tam kropka się, ja nie wiem jak to w opisie, jak robiłam nieraz właśnie sobie kopiuję ten opis. Ale jak ktoś chce wspomóc Kasię w rehabilitacjach, to link w opisie jest i do konta, i do zrzutki.
Badamy, co to było.
Zobaczymy, co tutaj teraz.
Co to jest?
I Kasia, dziękuję bardzo wszystkim serdecznie za każdą złotówkę.
Tak.
I za każdą pomoc, wsparcie takie, wiecie, różnego rodzaju. No. Myślę, że to będzie lepsze?
Może. Dookoła bierze.
Może tak. Zobaczymy, nie?
Pada.
Mhm, dobra.
Miało być takie 8, a jest 6. 9 nawet wczoraj w radiu opowiadali. Wczoraj tu dłubałem trochę, przedwczoraj Michał, bo ja byłem znowu na drugi palec się kwalifikować. Od drugiej ręki, od prawej. O. Kierownik przyjechał.
Kierownik jedzie zamieszania całego.
To tam nie wali, nie wiadomo gdzie, może będzie lepiej, nie wiem.
No zobaczysz zaraz, czy coś uda ci się wybić.
Nie, bo tamten to... Nie, no to musi ostygnąć, nie to tu na tym filmie chyba nie będzie.
To musi ostygnąć, a to nie na ciepło? Aha.
Się musi rozprężyć, rdza.
O.
Pamiętam jak Andrzejowi tam w tym rozrzutniku, co sprzedał, którego sprzedał, to grzałem i grzałem i nic, a potem jeszcze mówię, no Michała, weź tu przynieś zimnej wody, jak lupiliśmy, aż trzasło, nie? I poszło. Ale nie, że pękło coś, tylko że taki odgłos był.
Mhm.
Ja myślę, że to się od razu powinno wybijać. To źle myślę.
Nie. No ten w środku napuchnie, nie?
Teraz.
No.
I jest ciężej.
To jest taki sam
A później musi ostygnąć, tak? I...
Mhm.
Mhm.
Bo to się rozkurcza i tak samo to w środku, ten stworzeń, nie?
No jo. To jeszcze długo tu będziesz grzał?
No myślę, tak mówią, że przez niedzielę, a w poniedziałek wyłączę.
Aż cała butla pójdzie, jo?
Nie.
Hejka, Mariusz.
Hejo.
Bodzio mówi, że się robi czerwone, to chcę wam nagrać tu.
No zobacz, o. O.
Ja widzę, ja nie wiem, czy ta kamerka widzi. No to już chyba dosyć. Ile tu tak? Kurde, to jest za dużo. To tak aż musi?
Nie, no teraz drugie.
Aż zobaczcie, jak tutaj leci.
Aha, bo tam zostało, jo?
Mhm.
A dlaczego?
No bo zardzewiało.
Aż tu przez jakąś dziurę, zobacz, wylatuje. Tak jest nagrzane. To cała pewno jest ta rama się nagrzała.
No, ale nie tyle co tamtym, że
A ty się oparzysz tam zaraz może w ten łokieć.
gaz leciał, a nic nie było.
Nie oparzysz się w łokieć? Jeszcze tam nie jest... Poczekaj, ja muszę zobaczyć, gdzie tutaj doszło to ciepłe. Jest ciepłe.
No ciepłe, ale nie gorąco, nie?
Tu już jest ciepłe. To się nagrzało fest.
No to ma tak zrobić ma.
No.
Widać?
Widać.
No. Daję. Chwila, moment, a nie grzać pół dnia. 5 butlów bym tu zużył. Są takie nagrzewnice indukcyjne, 1000 parę złotych, nie? Jak na przykład do nakrętek. Na kole nie idzie albo na czymś. Taka jest grzałka i się przyłoży i moment dym leci z tego, nie? Na prąd. Indukcyjne, czyli.
A te żaby to powinny być takie, że to jeszcze ścisnęło, że to...
Nie, no to musi gdzieś płomień być, nie?
No jo.
Bym musiał sobie kupić butla tlenu. Już mówiłem to, czy nie? <clears throat> Propan, butan, palniki mam, peruny. Cały komplet, nawet ponad. I może by to szybciej szło. Albo coś uciąć. Tam, gdzie nie ma dostępu, bo tu musiałem przecinakiem tam z tamtej strony podłogę rypać. <clears throat> Tam. Tam, widzisz? Tam, pod nogami. Możesz pokazać, tam przecinakiem wyciąłem.
Tutaj?
Mhm. Częściowo szlifierko, ale trzeba było dużo kuć, nie? Abym miał palnik. No mam palnik, ale nie mam tlenu. Bo to ATS straciły, wtedy to w tych 90. latach był strasznie drogi. I butle poszły. O, to będzie dość. O. Jak już się takie zrobi grafitowe, śliskie, nie? Matowe, to już starczy. Nie działa dziadostwo. Co tego?